Cześć, tu Jagoda z kanału Przygody Jagody. Dzisiaj zrobię mały unboxing. Tematem będzie mapa świata. Jeśli filmik Ci się spodoba, to zapraszam do dawania łapek w górę i do subskrybowania kanału. Dzisiejszym tematem będzie mapa świata, którą zaraz Wam pokażę i będziemy sobie przypinać do niej pineski i troszkę o tym opowiadać. Mam już mapę ze mną. Tak wygląda w całości. I teraz odpakowujemy. Mapa opakowana była w dużo plastiku, niestety, ale ma też taką aluminiową ramę i specjalne nakładki, żeby zabezpieczyć ją przed poobijaniem się. Tak prezentuje się w całości rozpakowana, ale najlepszą częścią jest to, że mam tu coś jeszcze. I są to pineski, czyli będę mogła sobie powbijać wszędzie, gdzie byłam, pineski jako znaczniki. I tak, mapę dostałam na urodziny, ale jest ona ze sklepu arttravel. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Dobra, pierwszą w moim ulubionym kolorze wbiję może tu, gdzie aktualnie mieszkam, czyli Polska, a dokładnie Poznań. Kurczę, stresuję się troszkę. Okej, jest. Właśnie nie wiem, czy ma sens wbijanie pineski we wszystkie miasta. No, w Europie pewnie nie. Byłam też w Czechach. Moja chyba pierwsza wycieczka za granicę, jak miałam z 6 lat, 5, coś koło tego. Bijemy w Pragę. Gdzie jeszcze byłam? W Niemczech byłam na przykład w Berlinie z moim bratem. Możemy tu wbić. Kurczę, może inny kolor. Troszkę się gęsto robi. Byłam też u mojej przyjaciółki tutaj gdzieś.
I na wymianie w liceum. A, jeszcze jest miejsce dla Monachium, dobra. Okej. Co dalej? Na przykład w Wiedniu. Gdzie jeszcze czerwonym? We Włoszech. Całkiem dobrze się wbijają te pineski. Nawet, nawet. No, następna majówka to na pewno była Ukraina i Lwów. Niedługo będę mogła wbić w inne miasto, bo lecimy znowu na Ukrainę. Co jeszcze? Francja, Francja, Francja. Dobra, i wbijamy Francję. Londyn. Wilno na Litwie. Tak sobie myślę, czy w Polskę jeszcze wbijać, ale do Polski chyba będę musiała mieć osobną mapę, bo tutaj raczej nie wbiję wszystkiego, gdzie byłam już teraz. Czy to są wszystkie państwa, w których byłam? Gdzie jeszcze byłam? Holandia. No średnio tak mam miejsce, ale wbijemy, wbijemy. Amsterdam. O, proszę bardzo. I to by było chyba na tyle na razie. Mapa jest super, naprawdę. Nie mogę się doczekać, aż będę wbijać pineski w któreś z tych miejsc dookoła. A szczególnie, no, troszkę w tą stronę bym chciała pojechać. Także zobaczymy. Jestem coraz bliżej, bo na razie lecimy na Ukrainę. Także może coraz dalej małymi kroczkami będę się kierować w kierunku wschodnim. Chciałabym jeszcze pokazać troszkę tył tej mapy. W sumie sama jestem ciekawa. Po wbiciu, no, zostawiłam kilka milimetrów, tak z 2-3 milimetry pineski jeszcze od mapy odstającej. Z tyłu raczej nic nie przebija. Oj, może troszkę, czyli jakby się wbiło je głębiej, to by mogły z tyłu przebić. Ale myślę, że to nie jest duży problem. To tyle na dzisiaj. Napiszcie w komentarzach na dole, czy filmik Wam się podobał. I napiszcie, czy sami kupilibyście sobie taką mapę do przypinania miejsc, gdzie już byliście. Może polecacie jakiś system, bo na razie nie wiem, jak te kolory tutaj ustawić, żeby było ładnie. Także do zobaczenia w następnym tygodniu.